Cześć, witam Ciebie. Program Coach to zwieńczenie rozwoju osobistego, można powiedzieć, każdej osoby, która chce nauczyć się wspierać i pomagać innym ludziom. Program Coach to jest kwintesencja produktywności, działania, osiągania wyników, celów i rezultatów. Coach to jest osoba, która towarzyszy innym w rozwoju, która jest towarzyszem drugiej osoby czy zespołu, żeby byli jak najbardziej produktywni, wydajni i osiągali to, co zaplanują. Program Coach to jest ponad sto kilkadziesiąt sesji, gdzie kilkadziesiąt ćwiczeń i najskuteczniejszych narzędzi dostaniesz, żeby pomóc ludziom osiągać najlepsze wyniki i rezultaty. Program Coach jest dostępny oczywiście 24 godziny na dobę, dożywotny. Możesz do programu wracać, możesz program powtarzać, możesz robić notatki, możesz sobie ściągać ćwiczenia i narzędzia, które tam są. Program zawiera najlepsze, najskuteczniejsze narzędzia w świecie coachingu, które istnieją na świecie. Program jest dla wszystkich liderów, trenerów, przedsiębiorców, menadżerów, nauczycieli i każdej innej osoby, która chce nie tylko sama przejść coaching, bo ucząc się sama przechodzisz coaching, ale przede wszystkim też dla wszystkich tych, którzy chcą pomagać innym, pomagać swojemu zespołowi, swoim partnerom biznesowym, zawodnikom, swoim pracownikom, komukolwiek, komu trzeba pomóc być bardziej produktywnym, wydajnym, pomóc mu przełamać blokady, bariery, pewne niepewności. W tym programie dowiesz się wszystkiego na temat, kim coach jest, o całej etyce, o całym systemie prowadzenia, kontraktowania zespołu, o prowadzeniu takiego biznesu i takiego zawodu. A w drugiej części dostaniesz wszystkie niezbędne narzędzia. Czyli jest to kurs kompletny. Kurs, który pozwoli Ci w zasadzie uświadomić sobie wszystko to i zgłębić wszystko to, co potrzebujesz, żeby skutecznie wspierać i rozwijać innych ludzi. Cena jest wyśmienita. Wartość jest taka sama jak na międzynarodowych, bardzo kosztownych treningach, natomiast cena jest dostosowana dla Ciebie, żebyś te zaoszczędzone pieniądze mógł zainwestować w inny obszar swój rozwoju biznesowego czy osobowego. Po przejściu całego programu dostaniesz certyfikat Luther Learning System w języku angielskim, który potwierdzi Twoje kompetencje, umiejętności coacha. Ja jestem praktykiem coachingu, ja współpracuję z zespołami już kilkanaście lat, przez moje zespoły przeszło kilkanaście tysięcy ludzi i doskonale wiem, co to jest prowadzić ludzi do celu, pomagać im przełamywać bariery, osiągać rezultaty, pomagać im się stać odpowiedzialnym, samodzielnym, asertywnym i na wielu innych obszarach. Dlatego program Coach jak zwykle jest oparty na mojej praktyce, ale także na międzynarodowych obszarach jakby tutaj nauczania, gdzie te same programy, które kosztują kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych, masz dokładnie tutaj. Masz dokładnie ten sam program mentorski i program kompetencyjny. W związku z tym zapraszam Cię do udziału w programie Coach. Jeżeli jesteś liderem, chcesz być jeszcze lepszym szefem, jeszcze lepszym liderem, menadżerem, jeszcze lepszym trenerem, jeszcze lepszym towarzyszem swoich partnerów biznesowych czy swojego zespołu, po to, abyś mógł lepiej się z ludźmi komunikować, żebyście mogli osiągać więcej celów, więcej rezultatów, żebyście byli bardziej świadomi swojej misji, wizji, żebyś umiał ludzi zmotywować, zainspirować, towarzyszyć im, pomagać im, towarzyszyć w ich rozwoju i na wielu innych głębokich obszarach. Jest to bardzo ważny program dla każdej świadomej osoby, ponieważ jest to kwintesencja rozwoju osobistego, żeby umieć wspierać i rozwijać innych. Do zobaczenia na kursie w programie Coach. Pozdrawiam.